Zdesperowana, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Pacjentka psychiatryczna bierze sprawy w swoje ręce pomimo swojej niestabilności w jadalni. Irma nagrywa sesję z Janie i prosi ją, aby pokolorowała kwiaty na papierze tak, aby żaden nie wyglądał tak samo. Pacjentka mówi, że wie, że test został stworzony dla dzieci, więc opiekunka przypomina jej, że chociaż teraz może się to wydawać łatwe, nie zawsze tak było i prawdopodobnie nie będzie w przyszłości. W końcu Janie bierze kolorowy ołówek i wypełnia płatki. Później Irma mierzy pacjentce ciśnienie krwi. Gdy ta spożywa koktajl wieczorem, kobieta leży na kanapie z zamkniętymi oczami. Opisując to, co widzi w swoim umyśle, opiekunka zapisuje wszystko, co mówi w notatniku. Janie mówi, że stoi na plaży, ale nie może dojść do wody, ponieważ na piasku jest rozbite szkło. Wtedy Irma mówi jej, aby posypała piasek na ostre przedmioty, aby stworzyć ścieżkę do wody i podniosła prawą rękę, gdy to zrobi. Chwilę później starsza kobieta widzi, jak pacjentka podnosi prawą rękę i uśmiecha się. Po sesji Irma odprowadza Janie do jej pokoju i układa ją do łóżka. Następnego dnia pacjentka głęboko wzdycha, widząc to samo kolorowanko na stole, ale wykonuje zadanie mimo wszystko. Później, gdy opiekunka widzi, jak Janie ciągnie za luźną nitkę na kanapie, klepie ją po ramieniu i mówi, że musi oczyścić swój umysł. Pacjentka przeprasza i zauważa, że przestała, gdy została upomniana. Jednak wie, że cokolwiek starsza kobieta powie, jest nie do podważenia. Janie przyjmuje więc medytacyjną pozycję na zewnątrz, a Irma mówi jej, aby skupiła się na równowadze, bo jeśli upadnie, będzie musiała zacząć od nowa. Podczas koncentracji pacjentka przypomina sobie traumatyczne zdarzenie z niedawnej przeszłości, gdy roztrzęsiona opiekunka obserwuje, jak dwóch przyjaciół trzyma ją i szarpie się, mimo że ma krew na rękach i torsie. Wspomnienie denerwuje Janie i traci równowagę, więc Irma pyta, czy wszystko w porządku. Później pacjentka szuka dżownic w lesie wokół domu i umieszcza je w słoiku. Potem wspina się na drzewo i znajduje 3 jajka w gnieździe. Gdy wraca do domu, starsza kobieta uważa, że jest odwodniona i zmusza ją do wypicia więcej wody, niż by chciała. Następnego dnia Irma informuje Janie, że wcześniej dzwonił jej ojciec i chociaż zdecydował się spędzić jeszcze kilka miesięcy w Japonii, on i opiekunka uważają, że czas, aby mogła wychodzić z domu, ku wielkiej radości kobiety. Później pacjentka posłusznie zażywa swoje leki i siada w wannie, podczas gdy starsza kobieta goli jej nogi i ramiona brzytwą. Pyta, jak długo będzie mogła wychodzić na zewnątrz sama i co powinna robić. Irma mówi, że zacznie od kilku godzin i że może robić, co chce. Po kąpieli opiekunka pyta Janie, kogo widzi w lustrze, a kobieta mówi, że widzi siebie podczas jazdy po mieście. Pacjentka widzi kogoś, kto wygląda jak ona, przejeżdżającego obok. Zdezorientowana, zawraca samochód i śledzi pojazd, ale gdy dogania, zdaje sobie sprawę, że to ktoś inny. Śledzi kobietę, Sawanna, obserwuje, jak wchodzi do domu, a potem odjeżdża. Wieczorem Janie skanuje pokój, aby upewnić się, że jest sama, zanim powoli przesunie szklankę z blatu, aż ta spadnie i rozbije się na podłodze.
Słysząc hałas, opiekunka pojawia się, szybko zbiera kawałki szkła z podłogi i mówi pacjentce, żeby była bardziej ostrożna. Następnego dnia Janie sprawdza dżdżownicę i patrzy w górę na gniazdo na drzewie. Później jedzie z powrotem do dzielnicy Sawanna, parkuje w pobliżu jej domu i obserwuje, jak wychodzi. Kiedy wraca do domu, opiekunka zauważa, że spóźniła się o godzinę i 17 minut. Irma mówi, że nie przypominała pacjentce, ponieważ chce traktować ją jak dorosłą. Janie przeprasza i obiecuje, że w przyszłości będzie pamiętać o czasie i zadzwoni, jeśli się spóźni. Następnie starsza kobieta pyta, jak minął jej pierwszy dzień samodzielnie na zewnątrz. Wieczorem pacjentka słyszy bieżącą wodę mimo sprawdzenia wszystkich kranów. Idzie więc do pokoju Ermi i zapala i gasi światło, aż starsza kobieta się budzi. Opiekunka zapewnia, że to prawdopodobnie woda płynąca w rurach wewnątrz dużego domu, co dopiero niedawno zauważyła. Następnego dnia Janie śledzi Sawanna pieszo i obserwuje, jak spędza czas z przyjacielem w parku. Potem wchodzi do tej samej kawiarni, siada kilka stolików dalej i widzi, jak wita się z mężczyzną pocałunkiem. Godziny później wciąż obserwuje parę przez okno z samochodu na zewnątrz. Wieczorem czeka na parę, aż dotrą do domu mężczyzny, a potem zakrada się na podwórze. Potem zagląda przez okno sypialni i obserwuje, jak się kochają. Przytłoczona, Janie siada na ziemi i drapie paznokciami po betonie. Chwilę później wraca do samochodu i próbuje się uspokoić. Następnego dnia Sawanna puka do okna i pyta, czy z Janie wszystko w porządku. Kobieta udaje, że zasnęła, czekając na przyjaciela, którego obiecała zawieźć na lotnisko. Kobieta przedstawia się, więc stalkerka kłamie i mówi, że nazywa się Margo. Gdy pacjentka wraca do domu, widzi rozczarowaną opiekunkę w salonie trzymającą kamerton. Janie próbuje wyjaśnić, że chciała zadzwonić, ale telefon się rozładował. Irma przypomina jej jednak, że to, co zamierza zrobić, nie jest karą, lecz konsekwencją złamania zasad, które ustanowiła. Pacjentka kładzie się więc na kanapie, posłusznie gryzie zwiniętą ściereczkę i widocznie skręca się z bólu od wibracji kamertonu. Następnego dnia Irma mówi, że wszystko, co robi, jest dla dobra pacjentki, szczególnie od kiedy zmarła jej matka, obiecała jej ojcu, że spędzi resztę swojego życia, martwiąc się o nią. Później kobieta wkrada się do domu Sawanna, gdy znajduje zapasowy klucz pod doniczką. W środku przeszukuje pocztę i wkłada jeden kopertę do kieszeni. Następnie udaje się do sypialni i kładzie się na pościeli na kilka minut, delikatnie głaszcząc miękki materiał. Nagle Janie słyszy, jak Sawanna wchodzi do domu, więc szybko wymyka się przez tylne drzwi. Wieczorem pacjentka znajduje numer telefonu kobiety w skradzionej poczcie. Gdy Sawanna odbiera, Janie używa nagrania, aby odtworzyć jej własny głos. Następnego dnia, gdy pacjentka leży przy basenie, trzy jajka wypadają z gniazda i lądują obok niej, ukazując niedorozwinięte pisklęta w środku.
Wieczorem ponownie słyszy bieżącą wodę i podąża za dźwiękiem do basenu na zewnątrz. Klękając, zanurza się w wodzie, a Irma pojawia się z latarką, zastanawiając się, dlaczego jest w basenie w ubraniach. Następnego ranka sfrustrowana Janie przeklina, gdy nie może skupić się na ćwiczeniach równowagi. Opiekunka próbuje ją uspokoić, ale to tylko jeszcze bardziej złości pacjentkę. Pogardliwie odparowuje, że Irma jest tylko gospodynią, że nie jest jej matką i że jej nienawidzi. Następnie pacjentka wraca do domu i zaczyna niszczyć salon. Gdy właśnie zamierza rzucić lampą na podłogę, opiekunka przypomina jej, że jeśli będzie agresywna, nie będzie miała innego wyboru, jak tylko wezwać policję. W końcu Janie się uspokaja i znosi kolejną sesję z kamertonem. Podczas bolesnego doświadczenia kobieta przypomina sobie przerażający incydent, kiedy mężczyzna zabrał ją do ciemnej alejki i planował ją wykorzystać. Zamiast walczyć, rozpięła spodnie, a jej uległe działanie odstraszyło mężczyznę. Po sesji Irma uderza Janie w twarz i każe jej posprzątać bałagan, który zrobiła. Następnego dnia kobieta ściera zaparowanie z lustra w łazience po gorącym prysznicu. Nagle Sawanna przyjeżdża, ujawniając, że Janie jest w jej domu. Po zobaczeniu odcisku dłoni na lustrze, właścicielka dzwoni na policję, aby zgłosić możliwe włamanie. Gdy funkcjonariusz przeszukuje przestrzeń, Janie cicho chowa się na balkonie. Wieczorem niezrównoważona stalkerka ponownie wkrada się do domu, zdejmuje buty i wchodzi do sypialni. Następnie przerażająco pochyla się nad nieświadomą kobietą i obserwuje, jak śpi. Nieświadoma Janie, Irma śledziła ją przez cały dzień i wie, gdzie się znajduje. Później udaje się do domu chłopaka Sawanna, puka do drzwi i całuje zdezorientowanego mężczyznę. Mimo zamieszania, mężczyzna idzie na rękę Janie i wkrótce kochają się w sypialni. Kobieta spogląda przez ramię i wyobraża sobie, że podgląda przez okno. W trakcie stosunku Janie chwyta dużą geodę ze stolika nocnego i używa jej do rozbicia mężczyzny w głowę. Próbując krzyczeć o pomoc, kontynuuje uderzanie w jego twarz, aż umiera. Tymczasem opiekunka instaluje elektryczne ogrodzenia na framugach drzwi do obroży przeciw szczekaniu dla psa. Następnie odczepia urządzenie od zwykłej obroży i umieszcza je na zamykanej obroży. W tym samym czasie Janie udaje się do klubu nocnego i tańczy w tłumie, jakby nic się nie stało. Później, gdy pacjentka kładzie się na łóżku, światła nagle się zapalają i Irma skacze na nią, szybko zabezpieczając o elektryczną na jej szyi kłódką. Starsza kobieta mówi, że Janie nie pozostawiła jej wyboru, jak tylko traktować ją jak psa, ponieważ postanowiła zadeptać te same zasady, na które się zgodziła. Następnie opiekunka naciska pilota, aby pokazać pierwsze dwa poziomy szoku, a kobieta błaga, aby przestała. Wyjaśnia, że jeśli kobieta spróbuje uciec, poczuje trzeci poziom szoku, gdy przekroczy granicę.
Janie domaga się rozmowy z ojcem, ale Irma mówi, że musi skupić się na leczeniu, aby ich postęp z ostatniego roku nie poszedł na marne. Opiekunka pyta, gdzie była i z kim, ale gdy pacjentka kłamie, ujawnia, że wie dokładnie, gdzie poszła. Później Irma każe Janie zdjąć wszystkie ubrania, a pacjentka zamyka oczy i odwraca się, oczekując fizycznego badania opiekunki, aby sprawdzić, czy była czysta. Następnego dnia starsza kobieta usuwa wszystkie urządzenia i odpowiadające im przewody z domu i chowa je, na wypadek gdyby pacjentka próbowała skontaktować się ze światem zewnętrznym. Zdesperowana, aby odzyskać wolność, próbuje opuścić dom, ale szok elektryczny ją paraliżuje. Gdy Janie szlocha przy stole w jadalni, Irma próbuje podnieść ją na duchu zimnym napojem, ale ona odpycha opiekunkę. Później starsza kobieta podnosi pilota obroży, aby zmusić pacjentkę do zażycia leków. Podczas ćwiczeń równowagi, Irma razi Janie prądem, gdy ta próbuje medytować. Ku zaskoczeniu kobiety, odkrywa, że potrafi znieść ból, koncentrując się odpowiednio. Wieczorem pacjentka zakrada się do kuchni i przeszukuje szuflady, aż znajduje nożyczki. W swoim pokoju próbuje jedną z ostrzy przeciąć O. Nagle Irma wchodzi do pokoju i pyta, gdzie ukrywa narzędzie, którym próbuje usunąć O. Wtedy Janie chwyta nożyczki spod poduszki i kieruje je w stronę opiekunki. Starsza kobieta naciska pilota, ale ból nie robi wrażenia na pacjentce. Gdy Irma zbliża się, Janie macha ostrzem i przecina gardło opiekunki, kończąc jej życie. Następnie zdejmuje pilota i klucz z zawieszki na szyi martwej kobiety i używa go, by odblokować O. Później otępiała Janie przechodzi przez miasto i siada przed drzwiami Sawanna. Zaniepokojona kobieta rozpoznaje ją i zabiera do domu, aby oczyścić ją z krwi. Po powrocie do domu, Janie nokautuje Sawanna i wciąga jej ciało do środka. W sypialni szalona pacjentka wiąże ręce i nogi kobiety, aby upewnić się, że nie ucieknie. Gdy zdezorientowana więźniarka pyta, co się dzieje, Janie szyderczo powtarza jej prośby. Następnie kładzie się obok przerażonej kobiety i głaszcze jej twarz. Następnego dnia Janie budzi się i odkrywa, że Sawanna nie ma już obok niej. W końcu widzi więźniarkę próbującą otworzyć boczne drzwi, aby uciec, więc szalona kobieta zakłada jej O, aby ją ujarzmić. Później oprawczyni zmusza Sawanna do spożycia smoothie, tak jak Irma zwykła robić to z nią. Wieczorem Janie nakłada makijaż na obie twarze, upewniając się, że są identyczne. Więźniarka pyta, co musi zrobić, aby uspokoić kobietę, ale ta odmawia odpowiedzi i zamiast tego ją uderza. Następnie Janie chwyta nóż z kuchni i robi identyczne nacięcia na dolnych wargach obu kobiet. Po rozmazaniu szminki Sawanna, oprawczyni odchodzi i naciska przycisk na pilocie, a intensywny szok powoduje, że związana kobieta przypadkowo się załatwia. Później, po kąpieli, więźniarka upuszcza ręcznik, odsłaniając swoje nagie ciało. Mówi, że rozumie, czego Janie chce, sugerując, że myśli, iż kobieta chce z nią spać. Jednak po pocałunku, rozwścieczona oprawczyni odsuwa się i rzuca jej ubrania.
Wkrótce Janie znajduje nagrania swoich sesji z Irmą, niektóre sięgające czasów, gdy była dzieckiem, co ujawnia, że była pod czujnym okiem opiekunki od lat. W jednej z sesji Irma poleciła jej podnieść prawą rękę i wielokrotnie uderzać głową w ścianę, aż zacznie krwawić. W swoim śnie Janie i Savanna są w basenie naprzeciw siebie, recytując te same frazy jednocześnie. Następnego dnia szalona kobieta mówi więźniarce, że obwinia się za śmierć swojej matki, ponieważ zmarła podczas porodu. Dodaje, że czasami zastanawia się, czy nie chciała odebrać życia swojej matce. Jednak Janie teraz wierzy, że miała żyć, ponieważ musiała być obecna, aby Savanna ją znalazła. Kobieta mówi, że mimo iż oprawczyni nie rozumie, dlaczego jest w tej sytuacji, wie, że jest świadoma podobnej pustki, która istnieje w jej wnętrzu. Nagle szalona kobieta zaczyna płakać i myli swoją tożsamość między Janie a Margo. Następnie dostaje ataku i pada na podłogę. Myśląc, że to może być jej jedyna szansa na ucieczkę, Savanna wyplątuje się z więzów i ucieka z domu. Niestety, poziom trzeci szoku paraliżuje ją, gdy próbuje przejść przez bramę. Minuty później Janie widzi krew na głowie więźniarki od urazu, który doznała podczas upadku. Następnie wciąga otępiałą kobietę do środka i powoli wbija nóż w jej brzuch. Janie patrzy na twarz Savanna, aż do jej ostatnich oddechów, i kochająco głaszcze jej martwą rękę. Później kobieta wyobraża sobie siebie jako dziecko w brzuchu matki. Następnie wchodzi do wanny i używa brzytwy na nadgarstkach, aby odebrać sobie życie.